Witam Was serdecznie. W związku z ostatnią interakcją, o której mówiłam Wam w horoskopie tygodniowym na ten tydzień, od 25 września do 1 października, chodzi o ten horoskop, chciałam Was poinformować, żebyście Państwo zostawiali wszystkie komentarze, które są z pytaniami po przesłuchaniu swojego horoskopu. Jak już przesłuchacie swój horoskop, ten, o którym tutaj powiedziałam, od 25 września do 1 października, napiszcie pytania. Jak słuchacie na przykład znaku zodiaku ryba, jesteście spod znaku zodiaku ryba, zostawiacie pod tym horoskopem pytanie, które do mnie macie w związku z tym, podając swoje imię, tak jak powiedziałam, datę urodzenia i pytanie. Również jeśli pytanie dotyczy jakiejś osoby, to wtedy tej osoby imię, datę urodzenia i pytanie dotyczące tej osoby. Ja wówczas będę brała pod uwagę wszystkie te komentarze, które są właśnie pod danym filmem z horoskopem, z danym znakiem zodiaku. Dlatego, że ja będę losować, będę robić losowanie z każdego znaku zodiaku, wybierając 3 osoby, którym odpowiem na to pytanie w kolejnym filmie i w kolejnym filmie również nagram to losowanie. Ale musicie Państwo wiedzieć, że zostawiając komentarze pod jakimiś filmami moimi, które nie są tym horoskopem, tak jak powiedziałam, od 25 września do 1 października, nie będą brane pod uwagę, ponieważ ja nie będę wiedziała, czego to dotyczy. Także, tak jak powiedziałam, pod tym horoskopem z 25 września do 1 października napisać komentarz pod danym filmem danego znaku zodiaku, który oglądacie, tam napisać to pytanie i ja wtedy będę losowała po prostu z każdego znaku zodiaku 3 osoby, którym odpowiem na to pytanie. Myślę, że jest to zrozumiałe. Dziękuję Państwu za uwagę.